Dobiega końca realizowany przez Wodociągi Białostockie projekt mający na celu rozbudowę i poprawę funkcjonowania miejskiej infrastruktury wodno-kanalizacyjnej. Większość z zaplanowanych zadań została już zrealizowana, dzięki czemu woda w odpowiedniej ilości i o dobrej jakości płynie nowymi rurociągami do odbiorców, a ścieki poprzez system zbiorczej kanalizacji odprowadzane są do oczyszczalni. Dzięki wymianie najbardziej wyeksploatowanych odcinków sieci znacząco poprawiła się szczelność i niezawodność działania całego systemu wodociągowo-sanitarnego. To z kolei wpływa na ogólny wzrost walorów bytowych, gospodarczych oraz inwestycyjnych miasta Białegostoku. Wodociągi Białostockie są pierwszym beneficjentem, z którym Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej podpisał umowę o dofinansowanie projektu w ramach konkursu na wsparcie dużych przedsięwzięć z programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata 2007-2013. Program ten wspomaga duże inwestycje w najważniejszych sektorach gospodarki o kluczowym znaczeniu dla rozwoju Polski. Planowany koszt projektu rozbudowa i modernizacja systemu wodociągowo-kanalizacyjnego w Białymstoku i gminie Wasilków wynosi około 144 milionów złotych. 67% tej kwoty pokrywa Fundusz Spójności Unii Europejskiej. Ten projekt jest już drugim dużym przedsięwzięciem wodociągów białostockich realizowanym przy współudziale środków finansowych pochodzących z funduszy unijnych. Pierwszy pod nazwą Poprawa jakości wody w Białymstoku został zakończony w 2008 roku. W jego ramach przeprowadzono modernizację obydwu stacji uzdatniania wody w Jurowcach i Pietraszach. Usprawniono też proces oczyszczania ścieków, przebudowując główne układy technologiczne oraz modernizując proces przeróbki osadów w białostockiej oczyszczalni ścieków. Obecne realizowane przedsięwzięcie obejmuje budowę sieci wodociągowej i kanalizacyjnej tam, gdzie jej brakowało. Nową sieć wybudowano w osiedlach Dojlidy Górne, Bojary, Starosielce i Zawady. Duża część istniejącej sieci wodociągowej oraz kanalizacji sanitarnej została gruntownie zmodernizowana. Istotnym elementem prowadzonej inwestycji jest także rozdzielenie kanalizacji ogólnospławnej na deszczową i sanitarną. To rozwiązanie umożliwia sprawne odprowadzanie wód opadowych. Uzupełnione zostało również opomiarowanie sieci i usprawnienie pozostałych elementów systemu wodno-kanalizacyjnego.
Obecny projekt to jedna z większych dotychczasowych inwestycji wodociągów białostockich. Obejmuje swym zasięgiem niemal całe miasto. Większość prac została już zrealizowana. Zakończenie wszystkich zadań zaplanowano na 2013 rok. Największy zakres miała inwestycja na terenie Dojlid Górnych, gdzie położono 19 km nowych linii wodociągowych i 35 km kanałów sanitarnych. W efekcie kilkadziesiąt ulic tego jednego z największych białostockich osiedli ma teraz nową infrastrukturę zapewniającą dostawę wody i możliwość odprowadzania ścieków. Osiedle Dojlidy Górne to najmłodsza jednostka podziału administracyjnego miasta Białegostoku. Mieszkańcy, dążąc do polepszenia warunków życia i rozwoju swojego miejsca zamieszkania, zdecydowali o odłączeniu z gminy Zabłudów i przyłączeniu się do miasta Białegostoku. Do listy inwestycji komunalnych, które już zostały tam zrealizowane, teraz można z powodzeniem dopisać wodociągowo-kanalizacyjne. Kanalizację sanitarną, która umożliwia odprowadzanie ścieków, wybudowano w 40 ulicach tego osiedla. Natomiast w 35 ulicach wykonano inwestycję polegającą na jednoczesnej budowie kanalizacji sanitarnej i sieci wodociągowej. Nowo wybudowana infrastruktura stanowi element kompleksowego systemu zaopatrzenia w wodę i odprowadzania ścieków. W Dojlidach Górnych planowane jest podłączenie około 4000 mieszkańców do kanalizacji sanitarnej i ponad 1100 do sieci wodociągowej. Poza Dojlidami Górnymi w ramach projektu prowadzono inwestycje infrastrukturalne również w innych rejonach miasta. Budowę bądź przebudowę kanalizacji sanitarnej wykonano w następujących lokalizacjach. Osiedle Zawady w ulicach Lodowej, Jana Skrzetuskiego, Bohuna, Oleńki, Radziwiłła, Liliowej. Osiedle Dziesięciny w ulicach Dziesięciny, Dębowej, Morelowej. Osiedle Dojlidy, Mickiewicza, Skorupy, Piaski w ulicach Nowowarszawskiej, Zaściańskiej, Świerkowej, Ciołkowskiego, Dojnowskiej, Stawowej, Plażowej, Poziomej, Waszyngtona. Osiedle Starosielce w ulicy Serwisowej. Osiedle Wygoda w ulicy Traugutta oraz osiedle Piasta w ulicy Piastowskiej. Sieć wodociągową wybudowano lub zmodernizowano w osiedlach Zawady w ulicach Zamojskiego, Wspaniałej, Dziesięciny w ulicy Jaworowej, Białostoczek w ulicy Andersa, Bojary w ulicy Wróblej, Dojlidy Mickiewicza w ulicach Dojnowskiej, Plażowej oraz w rejonie ulic Myśliwskiej i Plażowej. Starosielce Nowe Miasto w ulicach Miodowej, Klonowej, Szkolnej i ulicy Ścianka oraz Wygoda w ulicy 27 Lipca.
Inwestycję polegającą na jednoczesnej budowie kanalizacji sanitarnej i sieci wodociągowej zakończono w osiedlach Zawady w ulicy Śnieżnej, Bojary w ulicy Szczyglej, Przygodnej i Koszykowej, Starosielce w ulicy Meksykańskiej. Przebudowę kanalizacji deszczowej, sanitarnej i sieci wodociągowej zrealizowano w centrum miasta w ulicach Rynek Kościuszki, Suraskiej, Zamenhofa, Kilińskiego, Kościelnej, Piotrkowskiej, Grochowej, Lipowej, Nowy Świat, Alei Piłsudskiego i ulicy Waryńskiego. Prace przy przebudowie kanalizacji sanitarnej i deszczowej zakończono w osiedlu Sienkiewicza w ulicach Łąkowej, Złotej i Ogrodowej. W ramach projektu przebudowano również kanał Dojlicki oraz kanał tłoczny Wasilków-Pietrasze.
Wszelkie prace związane z realizacją projektu są realizowane zgodnie z harmonogramem. Jesteśmy na ulicy Warszawskiej. Za moimi plecami trwają prace mające na celu przebudowę kanalizacji sanitarnej, kanalizacji deszczowej i wodociągu. Na tym odcinku położymy około 1,5 km kanalizacji sanitarnej. Również przebudujemy około kilometra kanalizacji deszczowej i położymy 4,5 km wodociągu. Prace zakończą się na tym odcinku 30 czerwca 2013 roku i tym samym zakończą realizację projektu unijnego. Obecnie trwają również prace na ulicy Fabrycznej, gdzie przebudowywujemy kanalizację sanitarną i kanalizację deszczową. We wrześniu bieżącego roku na ulicy Piastowskiej zakończymy prace związane z przebudową kanalizacji sanitarnej oraz we wrześniu rozpoczniemy przebudowę kanalizacji sanitarnej i kanalizacji deszczowej w ulicy Dobrej. Później zostanie odbudowana również nawierzchnia drogi.
W wyniku realizacji projektu Rozbudowa i modernizacja systemu wodociągowo-kanalizacyjnego w Białymstoku i gminie Wasilków zostanie wybudowanych lub zmodernizowanych 60 km kanałów i 42 km sieci wodociągowej. Powstanie również ponad 10 km kanalizacji deszczowej. Tym samym zwiększy się o prawie 5,5 tysiąca liczba osób podłączonych do sieci kanalizacyjnej. Przybędzie również 1400 nowych użytkowników sieci wodociągowej. W efekcie udział gospodarstw domowych korzystających z wodociągu wzrośnie do 99,5%, a z kanalizacji do 98%. Projekt współfinansowany ze środków Funduszu Spójności Unii Europejskiej w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko na lata 2007-2013.